Cześć. Mam na imię Tomasz. W imieniu koleżanek i kolegów zaangażowanych w przedsięwzięcie yy, witam w przestrzeni projektu muzycznego pod nazwą Tom`s Corner. Tom`s Corner istnieje już od kilku lat. Posiadamy własną stronę internetową, otwartą grupę na Facebooku, kilka utworów na SoundCloud, no i teraz dochodzi YouTube. Co będziemy prezentować? Przede wszystkim materiał autorski. Piosenki w wersjach akustycznych, takie wersje bardzo surowe lub takie grane na zasadzie jam session. Również będziemy się dzielić swoimi przemyśleniami na temat sprzętu, muzyki, na zasadzie takich niezobowiązujących, beletrystycznych treści. I również nie zabraknie coverów. Naturalnie wszyscy lubimy covery. Trzeba od czasu do czasu e, przypomnieć o artystach, o piosenkach, które gdzieś tam siedzą nam e, głęboko w głowie. No i takim marzeniem jest też również zrobić kiedyś teledysk. Raz jeszcze zapraszam bardzo serdecznie do naszej przestrzeni muzycznej. Zapraszam do kontaktu. Adres strony internetowej gdzieś tam za mną jest. Również zapraszam do spotkań na żywo. Czasami można nas w Trójmieście gdzieś spotkać. I najważniejsze, wszystkiego najlepszego i dużo muzyki na nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pozdrawiam serdecznie. Tomek z Tom`s Corner.